A nie. Ustawienia. Transmisja.
Rysowałem sam profilowe. Data dołączenia szósty październik dwa tysiące dwadzieścia dwa.
No, zaproś.
Czekaj.
Niech mnie też zaproszą.
Czyli transmisja. Jest transmisja.
O, ma. Czekaj, ja patrzę, czy jest. Muszę sobie odświeżać.
Jest.
Mi jeszcze nie pokazuje. Koteł.
Ale mnie nie słychać.
O, jest! Ten film jest niedostępny na twoim koncie.
Ale mnie nie słychać na live'ie. A słychać mnie na live'ie?
Co?
Słychać mnie?
Nie wiem, zobaczę, czekaj.
Ustawienia. Wyjście. Dźwięk.
Czekaj, a wycisz się na, e, wycisz się na Discordzie.
Dobra. Jestem wyciszony. Jestem wyciszony. O, słychać mnie. O, słychać mnie. O, słychać. Weźcie, wyłączcie tego. Weźcie, wyłączcie tego.
Ja wy, y, wyciszę tego live'a.
No wycisz.
Czy wyłączyć?
Wyłącz, wyłącz.
Dobra, po prostu.
Bo niepotrzebny. Zero osób. Trzeba tego i...
Czekaj.
Ja shortsa wstawię.
No ale jak to nie są, jak to może...
O mnie? O, jest!
Ja wstawię shortsa na YouTube'a.
O! Słona playa. Na słona playa. Kategoria ludzie i błogi. Prywatność publiczna. A co ty tam robisz?
Shortsa wstawiam.
Aha. Ona słona playa.
Nie, dobra. To, to, no to są ci, ci też, dobra. Ej, bo my, w... kurde, czarnuch z nami jest.
Tururururu.
Aha, mama Koko.
Bo...
Nie wiem, kto to jest, jakiś czarnuch.
No mama Koko.
Nie wiem, kto to jest!
No to jest Patryk pewnie mama Koko.
To możliwe.
Mama Koko to Patryk.
Ten taki łysy i czarny.
No chyba tak, nie wiem, bo teraz jestem na tym trenerze, czy...
To mama Koko. pięć na pięć gram.
O, jasny!
I bli.
A wiecie kiedy się...
One są na playa.
Wiecie, e, dam, wa, dam wam poradę. Wiecie kiedy się najlepiej robi headshoty?
No.
Kiedy się myśli, że się ich nie zrobi.
Nienawidzę tego.
Ło, ale porada, porada od Ad- Adriana, nie?
Nie, nienawidzę tego wyprostowanego kabla.
Ale ja tak mam! Nie, ja tak mam, że ja, e, ja mam tak. Jak e, raz, nie wiem, na przykład dzisiaj, nie wiem. Jakbym dzisiaj miał, nie wiem, aima, no to to jest dzień na aima. Jakbym miał się inaczej, bo ja mam taki jakby, nie wiem, albo na noże potrafię grać w jednym dniu, albo na snajpę, albo nie wiem, no na tego, no po prostu na R P G, nie wiem, albo coś takiego. No na R P G to chyba każdy potrafi grać. Ja nie potrafię grać na tym, na strzelbę, Boże, przecież to jest, to jest jedno wielkie gówno.
No z pompy się nie da grać.
O, przecież to jest, już e- z R P G się da lepiej grać, bo to, to
Arena z... Musisz...
trzeba wycelować.
Powinni usunąć R P G i pompę z gry.
Ta, bo oni zbufowali R P G, bo R P kiedyś zadawał czterdzieści w ciało, ale sto dwadzieścia w głowę.
Nie no, R P G, R P G nie! No, no R P G.
No to mogłoby tak... A, no to nie. Duża arena, duża arena, duża
Nie.
A dawajcie shooting range'a.
arena. Nie no, duża arena, duża arena. Duża arena, duża arena.
Doki, co ty gadasz w ogóle?
No co ty gadasz? Duża arena. No i co? No i co? Przecież to jest najgorsza. Jezu, jak ja tej mapy nie...
Przecież ja tego nie wybrałem.
To jest nie... Nie za... Kurde. To jest nienawidzona mapa przeze mnie.
Ja tego nie wybrałem, daj mi spokój, bo cię
A ja nie wiem, czy was na
No ale nie
zastrzelę.
live'ie...
mówię do ciebie, bo ja widziałem, że ty brałeś tam na...
Nie wiem, czy was na live'ie słychać ogólnie.
Słychać, bo ja to widziałem.
A.
Bo ja byłem przez chwilę. Był.
Dobry live, witam serdecznie.
A,
Czy ty masz Energy Pistolsy?
Tak.
tak, Adrian ma Energy Pistolsy.
A, a, ale ja ich nie kupiłem, żeby, żeby coś, ja je nafarmiłem.
No Adam też.
Tak, on, on klucze, o klucze.
sto pięćdziesiąt!
Kamerkę nawet pokazał, że za klucze kupił.
pięćdziesiąt! He's dead!
I bli.
A bo ty na nóż grasz, kurde.
Ja, ja, twój stary ziemi.
Czemu ja, ma, czemu ja Warhorna mam?
Ale nie wiem.
To używa? dwieście sztuk.
Granatem gram tam. Granat jest dobry.
Co to za...
Ja, za, ja granatu nie lubię. Ja wolę te, te trzy te.
A ja lubię. Od czasu jak grałem na altkoncie, bo dostałem bana,
Trzy te.
No Jezu!
yy, to przyzwyczaiłem się do granatu.
A, bo to są autoshoty, kurde.
Nice.
A bo jest czterech w ogóle. Jak na niego wyczekał. Ty, Adipad, jaki aim, kurde.
No, chłopie.
E, no, plecy ci robi.
Ło!
Jest tu na górce. Jest na tej górce. Mama Koko Boże drogi, Mama Koko ma skład, jakbym, jakbym widział Kacpra. Tylko że on używa...
Ale mama Koko, on, on ma taki movement do dupy.
Ej, nie, no Kacper i Mama Koko, no i czemu wygracie jednocześnie snajperką i nożem?
I just wanna play.
No nie wiem, ale oni jeszcze grają... Kacper właśnie gra apteczką, bo sobie kupił, ale... A Mama Koko nie ma pewnie, no to nie, ale kurde ci powiem, że... No jak bracia. Bliźniacy. To jeden z Robuxami, drugi bez. Ja się w Rival.
Ty, i coś mi stanęło.
Ty, dobra, nie gram na snajpy, bo mi się nie chce, bo ja takiego aima mam głupiego teraz.
Ja nie wiem, jak oni sobie takie celownik robią.
Ja mam normalny celownik, taki ukośni.
No ja chcę zobaczyć, co ja do niej wysłałem.
Biorę. Idę, idę chłopie, zrobię im spama. Idę zrobić im spama, co nie? Z karabinu szturmowego. Pokaż mi tylko na mapie, gdzie oni są. Po której stronie. No, tu. Ty, ja widziałem ich. Nie no, ja jestem taki słaby, ja jestem...
Patrzcie to, patrzcie to.
Czekaj.
Zgincie, zgincie.
No jak on mnie zabił?
Patrzcie to.
Ty, ja oglądam twojego live'a, mega.
Dawaj. Aj, to ma, to ma, to ma, a...
No i siedzisz tam staj!
<laughs> Dobra, chłopie, nie, jed, jednak trzeba grać nóż. Je, jednak zmusili mnie do noża. Czemu nie wziąłem podkładki do skoku?
Zmusiłem go.
Czemu nie, nie wziąłem jumpada? Nie wiem, bo jestem... Jestem lekko inny potato.
Ale na to ma... Na tą mapę się nie opłaca jump pada.
No.
Ja wiem, ja jestem gejem. Jestem czarny.
Co za upośledzeni ludzie.
Ona słona playa. Ona słona playa.
Tam są pewnie. Czekaj, ja, ja sobie Elkę taką zatańczę, nie wiem czemu mogę.
Ej, dawajcie robimy tak.
Są?
Najpierw napadamy jednego i tak po kolei każdego.
Napadamy ich. Napadacze na hejsta.
<laughs>
Napadamy na hejsta!
Na jedne...
Zero ma, zero ma, kurwa, gdzie ty jesteś?
Na jednego napadło pięciu.
Którego napadamy?
Ja idę tędy.
Napadamy Grow a Garden Teamera. Tylko Steal Brainrot.
<laughs> Co to są za...
O Boże.
A to ty jesteś. A ci już strzelałem.
Ej, zestrałem się.
Zostaw mnie, bo jestem czarny. Jest!
Ty, ej, bo coś psuje w szyi.
Jest!
A ja zabiłem dwóch w ogóle.
Ja też dwóch.
Ale ten skin jest taki piękniutki. No my Adrian najlepsi stąd, nie?
No raczej. Nie no, Ad- Adam to jest Bóg snajper.
Adam jest dobry ze snajperki, ale jest troszkę... Nie, bo tutaj...
Słabszy z noża.
So, sorry YouTube administrator. I am gay, I am lesbian, I am transgender. Where are you? I see.
Pato, pato. Ubli! Kurde.
Yeah. Pa. Ratatata, ratatata, ratatata. O co za... Dawaj, dawaj. Tinta, tinta. I'm a, I'm a criminal. I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a.
Pato. Pa jaki pro.
Nie widzę, jest ślepy. Ty.
Subs subskryba.
Please subscribe to my channel.
To mi odjął mojego subskrybera. To mi odjął mojego subskrybera.
Tam jest. Kurde, Adam, brawo! Ja gram, chłopie. Ja, o, jakim ja gram teraz wymyślonym składem, to ty się nie dowiesz, co nie?
Please subscribe my channel.
Gram, chłopie, snajpą, ener...
I... Please subscribe my channel.
Ej, kto, ile w ogóle, ile w ogóle masz?
A ja ostatnio chyba ostatnio...
Ile masz osób?
Ym, ja ostatnio opublikow-, opublikowałem film z Rivalsów miesiąc temu.
Ile masz osób? Masz osób? Bo byłeś na emeryturze youtuberskiej.
No.
<laughs>
<laughs> Emerytura youtuber.
Ej, no ile masz kili? Ile masz kili?
Im siedem. A może sześć, a może siedem.
Y, osób, znaczy osób, a nie kili. Osób ile masz?
A, a, ale osób, że?
No na live'ie.
Czekaj. Już sprawdzamy.
Jakiś stary dziad się tam zżygał, tak mi się coś wydaje. Paparna. Ty, ale ty, Adrian, jesteś dobry tymi Energy Pistolsami. Ty, ale ty, Adrian, jesteś dobry tymi Energy Pistolsami. Ty, ale ty, Adrian, jesteś dobry. Por. A. Pa Patryk, idź pomóż mu.
E, nikt nie ogląda, nikt nie ogląda.
No bo na, na TikToku by ci więcej oglądało niż na YouTubie.
A to ja... No.
Bo na YouTubie musisz być popularny.
No bo to by trzeba było zacząć y, z shortsów live'a. Live'a na shortsach to by trzeba było zrobić wtedy.
Ej, he, no a to jak to się robi?
Nie wiem właśnie. Nie wiem, jak na komputerze to zrobić.
Robimy konkurs o skinkersa. I tu.
Bo ja nie wiem, gdzie oni są.
Niech ktoś da ten, podeślę, podeślę
A. Bum.
No co za jazmistrosik.
Bum, bum. Bum, bum. No jak on... Ała, ała, ała.
pa, pa tą kampę.
Walłem w biurko i sobie rękę chyba złamałem.
pięćdziesiąt!
O kurwa, biurko się rozwaliło. Yy, nic nie widać.
<laughs> Ty, czterech na jednego, panowie.
Adrian, gramy dzisiaj w FNAFa na przeglądarce?
<laughs> Dzisiaj nie!
Ja muszę iść w to legendarne miejsce na tym kopie rzęchu.
Dzisiaj nie, dzisiaj nie, proszę. Chcę mieć świeży umysł przed jutrzejszym dniem, błagam.
No ci kurwa, będziesz spała, to ci nagle Foxy do pokoju wbiega, nie?
Czy ja właśnie użyłem katany na minisekundę?
No minisekundę.
Aha. No, scam.
Scam, scam. Pa, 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 i nagle Adrian cheater. I nagle lata. Waj, to ma... To.
Bro?
Ja też chcę kupić kompa na komunię.
Ja nie. Gdzie? Ja komunię trzy lata temu, to co ty gadasz?
No tak, a ty masz kompa, czy jakiegoś laptopa, czy co ty masz?
Nie no, kompa. Nie no, ja na laptopie to bym chyba nie wyrobił.
Ale ga- gamingowego?
Mi się zna... Co to znaczy gamingowy?
No, zwykły czy taki do gier?
Nie wiem, pewnie zwykły, no a...
Za...
Ja, ja to nie...
Ma świe... przezroczystą, świecącą obudowę?
Mam, mam dwa jaja i...
Albo kliknij, kliknij Control Shift Escape i nam pokaż ekran. I tam będą twoje specyfikacje, co ty tam masz.
Ja pierdzę...
To ja ci powiem, czy to jest gamingowy, czy nie.
Teraz? Te, teraz, kiedy jest cztery na cztery, mam ci to pokazywać?
Nie no, jak się skończy ta runda. To nagle mu się niedozwolono stronę.
pięćdziesiąt! Ty! Podwójny pięćdziesiąt!
Jak podwójne? To się od typa do typa.
Dwóch mnie snajpiło.
Tu, tu.
Czemu Adam się nie rusza?
No nie wierzę, on ma pięćdziesiąt H P, ja pierdolę.
Dobra, pokaż, pokaż, pokaż.
Mam kliknąć.
Daj ekran. Daj ekran, daj ekran.
Czemu się nie rusza?
Mm, mm, mm. Nie to, nie to, nie to, nie kamerkę, co ja robię?
Daj ekran. <laughs> Kamerka, Adrian tam.
A, bo ja
I,